Drogie dziecko, kiedy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. Na modlitwie nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Wie przecież Ojciec wasz, czego wam potrzeba, zanim go poprosicie. Wy zatem tak się módlcie.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo.
Gdy stoicie i modlicie się, przebaczcie, jeśli macie coś przeciw komuś, aby i Ojciec wasz, który jest w niebie, przebaczył wam. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Wszystko, o co prosicie w modlitwie z wiarą, otrzymacie. O cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię. Twój Jezus.